Cześć Wam. Dzisiaj trochę o butach StepOn. Dostaję mnóstwo pytań w związku z tym, że używam Steponów, różnych butów i różnych systemów Stepona i Supermatica zresztą też. Dostaję w prywatnych wiadomościach mnóstwo pytań, które buty wybrać do Stepona. Więc trochę małego porównania i ważenia. Zaczynając od mojego ulubionego buta, Burton Ion. To jest mój but taki na co dzień do wszystkiego i jest tutaj, bo będziemy też go ważyć. Do tej pory w Steponie jeździłem w Ionie, no bo automatycznie myślę, skoro Ion mi pasuje, no to wezmę w Stepona. Ale coś mi nie pasuje w tym Steponie i zaraz o tym, dlaczego, co mi nie pasuje. Więc w zeszłym roku zainwestowałem w DC Judge StepOn i na ten sezonik już jest Photonic nowy StepOn. I jestem już po jeździe w tym wszystkim, więc mam swoją opinię, ale może zacznijmy od ważenia. Jak ktoś widział mój poprzedni film albo film w języku angielskim, to ważyłem Iony razem z StepOn Genesis i porównywałem to do Nideckera Supermatica Iona i waga zestawu wyszła podobna, mimo tego, że Supermatiki jako wiązania ważą bardzo, bardzo, bardzo dużo. I tu jest ciekawa rzecz, która wyszła z ważenia butów. A więc Ion StepOn jest butem dosyć skomplikowanym, bym powiedział, bo ma speedzone na dolną i na górną strefę i ma jeszcze pasek na kostkę z boa, więc zobaczcie, ile ten but waży. Kilogram 274. No czuć, że to jest dosyć ciężki but. A lećmy dalej. DC, but sztywny od DC do Stepona, podwójne boa, nie ma paska na kostkę. Podobnie, no 40 gramów różnicy, kilogram 230, też dosyć solidny, ciężki but. I teraz ciekawa sytuacja. Może zacznijmy od Iona. Bardzo responsywny, wypasiony, jeżeli chodzi o technologię but, z linerem live. Zobaczcie, ile waży. Jest to dosyć lekki but, taki dosyć sztywny. 1120. I teraz zobaczcie, co tu się dzieje. To jest steponowy but, czyli są zaczepy z przodu, zaczep z tyłu, pasek na kostkę, pojedyncze boa i ten but waży mniej. Kilogram 0,94. Fakt, że nie ma tak wypasionej wkładki jak Ion, ale jest to dosyć but Lekki. I powiem Wam, nie ważyłem tego, jak jeździłem. I dzisiaj moim ulubionym butem do jazdy takiej All Mountain Freestyle w Steponie jest właśnie Photon. W sumie niepotrzebnie <laughs> kupiłem tego Iona, wzorując się tym, że Ion, jeżeli Ion zwykły mi pasuje, to tamten mi pasuje. Tamten mi nie pasuje niestety Speedzone. Już nie chcę tego. Jest dosyć za sztywny w połączeniu ze Steponem. Szczerze wolę to. Więc tamte buty pewnie pójdą na sprzedaż, a w tym roku będzie więcej testowania Photona, bo mi się bardzo podoba. Jeździłem ostatnio na tym w zeszłym tygodniu i więcej DC. Także by porównać te dwa buty, bo wydaje mi się, że do takiej właśnie jazdy All Mountain Freestyle do Stepona to są dzisiaj dwie najlepsze opcje. Jeżeli ktoś chce troszkę sztywniej, bardziej do carve'u, no to Iony. Mi Speedzone się nie podoba, nie podoba mi się, jak zaciąga w górnej części but do mojej stopy, ale to jest moja stopa, więc nie sugerujcie się, mierzcie buty. Ale to jest dzisiaj, te dwa buty, oczywiście ze wskazaniem na Photona, jest moim butem bieżącym do Stepona. A do Supermatica, jak jeszcze oczywiście to jest Ion, bardzo dobrze pasuje do Nideckera Supermatica, ale nadal no, dużym wyzwaniem jest dobór butów w Steponie, a że w Polsce mamy tylko dzisiaj DC i Burtona, nie widziałem Nitro, no to na czymś trzeba bazować. Jak macie jakiekolwiek pytania, walcie na dole w komentarzu i polecam się na przyszłość. Pewnie jeszcze jakieś filmy wlecą z porównania tych systemów w przyszłości. Także cześć, dzięki, do widzenia.